A z Auschwitz trafił tu, do małego piekła w Warmbrunn. Witam Was serdecznie w kolejnej opowieści z przeszłości na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story. Jesteśmy w Kotlinie Jeleniogórskiej, na osiedlu Wojewódzka. Tuż obok mnie pomnik symbolizujący, że w tym miejscu podczas II wojny światowej znajdowała się filia obozu koncentracyjnego Gross Rosen, niemieckiego obozu koncentracyjnego. Dziś będzie właśnie o tym małym piekle. Bo to nie był obszerny obóz jak Auschwitz, Stutthof, Majdanek. Była to niewielka filia, w której było maksymalnie 700 więźniów, wielka śmiertelność, duża rotacja i wiele potężnych, a jakże małych na skalę tego całego ludobójstwa niemieckiego tragedii. Tutaj przebywał Arnold Mostowicz, wybitny polski dziennikarz, pisarz, który mówił, że Hitler wywołał wojnę dwukrotnie 1 września. Raz, kiedy wypowiedział ją jego ojczyźnie, a więc Polsce, a drugi raz, kiedy stwierdził, że trzeba zgładzić Żydów. Polskich Żydów, wszystkich Żydów. Mostowicz przebywał tu w obozie i zostawił niezwykłe relacje o tym, jak nazywam to dzisiaj, małym piekle. I taki właśnie jest tytuł odcinka. Zapraszam Was w podróż w głąb przeszłości, która tutaj, w Warmbrunn, a dzisiaj w Cieplicach, zostawiła masę śladów. Dziś mieszkają tu ludzie. Nawet w kuchni obozowej i tam, gdzie mieszkał Lagerführer i SS-mani, też są mieszkania. Życie po wojnie potoczyło się w sposób taki, że po prostu dobudowano jeszcze piętro do tych niemieckich baraków z tego obozu i dzisiaj na osiedlu Wojewódzka po prostu mieszkają ludzie. Ale doskonale wiedzą, co się tutaj znajdowało, bo dbają o ten pomnik, który został tu postawiony w 1967 roku. I Arnold Mostowicz przyjechał tutaj w latach 80. przez czysty przypadek.
Pamiętajcie, że wspierając nasz kanał wybieracie sobie różne bonusy wsparcia. Jednym z takich bonusów jest osobiste pozdrowienie w odcinku History Story. I ja właśnie w tej chwili serdecznie dziękuję panu Tadeuszowi Szymańskiemu, który dziś mieszka w Belgii, a pochodzi z Wągrowca, miejscowości na terenie województwa wielkopolskiego. Interesuje się II wojną światową, a szczególnie literaturą obozową. Zatem ten odcinek, panie Tadeuszu, powinien być dla pana bardzo ciekawy. Panie Tadeuszu, cała ekipa History Story pozdrawia również, życzy zdrowia i życzy nieprzerwanej pasji w odkrywaniu tajemnic przyszłości. A teraz zaczynamy odcinek Małe Piekło. W 80. latach Arnold Mostowicz przyjeżdża na konferencję naukową. Zaproszono go. Gdzie? Do Jeleniej Góry. Bardzo blisko. Kiedy wysiada na dworcu, przypomina sobie wszystkie sytuacje, jakie miały miejsce w 1943, 1944 i 1945 roku. Stwierdza, że podejdzie do taksówki i zapyta taryfiarza, czy wie, gdzie jest obóz w Cieplicach. Taryfiarz mówi, tak, wszyscy o tym mówią. Zawiozę pana, to osiedle Wojewódzka. Wysiada. Dokładnie tutaj. Nie było jeszcze asfaltu. Przypomniał sobie, Boże, to Lagerstrasse, a po bokach baraki. Bez problemu rozpoznał barak, w którym przebywał jako więzień, niemiecki więzień w filii obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Wszedł do baraku. Zapukał do mieszkania, gdzie była jego sztuba. Otworzyła kobieta z dzieckiem. Od razu zrozumiała, kim jest i po co przyjechał. Byli więźniowie czasami przyjeżdżali. Mówi, że to była jego sztuba. Tu były prycze piętrowe, a teraz rozgląda się. Kuchenka, na kuchence czajnik, kobieta trzyma dziecko. Wszystko banalne, nie takie mroczne jak wtedy. Kobieta pyta, za co tu pana wsadzili? Odpowiada, Niemcy wsadzali tu głównie Żydów z całej Europy, z Holandii, z Belgii i również z Polski. Pod koniec 1944 roku, zimą, kiedy rozładowano węgiel na stacji, a Mostowicz pracował przy rozładunku węgla właśnie tutaj, w Cieplicach, zauważył, że prowadzi się kilka setek więźniów, dość dobrze ubranych, z walizkami.
Wiedział, że to nie są Żydzi z Polski. Muszą być to Żydzi z Holandii, z Belgii, z krajów zachodnich. Okazało się, że będzie tworzony obóz, dlatego z innego obozu, z Jeleniej Góry, bardzo szybko skierowano tutaj kapo, sztubowego, SS-mana, szefa kuchni i dentystę. Dentysta był bardzo ważny. Dentysta to był łowca złota dla SS. Wszyscy więźniowie byli skatalogowani, jeżeli chodzi o ich uzębienie. Każdy miał zapisane na karcie, jakie ma złote koronki w ustach. I kiedy oczywiście umierał, a ciało wędrowało do kotłowni pobliskiej fabryki, bo tak tu spalano ich ciała, to dentysta miał za zadanie otworzyć szczękę i wyciągnąć koronki. To nie mogło się zmarnować. I o tym SS-mani wiedzieli. Ale wybuchła tutaj epidemia tyfusu. Umarł kapo, umarł szef kuchni, umarł też dentysta, umarł też pielęgniarz. I zmarł na tyfus Lagerführer. Co robić dalej? Jak opanować tę epidemię? Albo udawać, że chce się opanować. Mostowicz był lekarzem z wykształcenia, który studiował we Francji. Wrócił do Polski w sierpniu, bo wiedział, że wybuchnie wojna. Mówiło się, że polskiemu Żydowi nie zależy na Polsce, że nie ma patriotyzmu. Mostowicz pokazał, że właśnie jest. Mówili do niego: człowieku, ty oszalałeś, ty jesteś, mówi, walnięty, ty jedziesz, mówi, do Polski, wybuchnie wojna. Jadę, bo chcę bronić tego kraju. Do wojska go nie wzięli, ale jak zaczęto bombardować Warszawę, bardzo szybko przydał się lekarz. Pracował w szpitalu Dzieciątka Jezus. Przywożono strzępy ludzkich ciał w ciężarówkach z bombardowań, jakie Niemcy dokonywali na naszą stolicę. Po kapitulacji trafił do Łodzi z powrotem, a tam później do getta. Jako lekarz w getcie w Łodzi wystawiał karty zgonu. Najpierw wystawił kartę zgonu, pierwszą, Zachariaszowi, kupcowi, u którego pracował jego ojciec. Później szefowi orkiestry dętej, a później to już tylko najbliższym rodzinom, wujkom, ciociom, swoim kuzynom, kolejnej ciotce, która zwariowała w getcie razem ze swoim synem, żebrali na ulicach. I tak naprawdę przez cały rok wystawił karty zgonu wszystkim i został sam. Potem trafił do Auschwitz, a z Auschwitz trafił tu, do małego piekła Warmbrunn. Powiedziałem, był lekarzem, a tu wybuchła epidemia tyfusu.
Podchodzą do nas ludzie na osiedlu. Pytają się, co realizujemy. Mówię, że o obozie, o filii Gross-Rosen. Wszyscy doskonale zdają sobie sprawę, jakie to miejsce, gdzie mieszkają i co się tu znajdowało. Spotkaliśmy paru ludzi, nie było nikogo, kto by stwierdził, że nie ma takiej wiedzy. Super, że są w ten sposób świadomi tego miejsca. Czas II wojny światowej. Mostowicz pracuje z Emilem Voglem, lekarzem z Pragi. Przyjaźnią się, ale pracują przy załadunku węgla. Dowiadują się, że jest taka właśnie epidemia tutaj w Cieplicach. Zgłaszają swojemu kapo Chmielnickiemu, który jest sadystą z krwi i kości, znęca się perfidnie nad więźniami, nawet nie tak, jak wymagają od niego Niemcy. Fanatyk. Zgłaszają się, że są lekarzami i mogą spróbować leczyć, zatamować epidemię. Chmielnicki mówi, że zamelduje Lagerführerowi, ale to jest pomysł tak głupi i tak szalony, że na pewno w najgorszym wypadku dla nich, w najlepszym dla nich wypadku, skończy się 25 batami w tyłek. Czekają. I o dziwo Lagerführer się zgadza. Chce, aby dwóch Żydów, jeden polski, drugi czeski, próbowało zahamować epidemię tyfusu. Dlaczego? Dlatego, że jest 45 rok. Ofensywa styczniowa ruszyła. Oni doskonale zdają sobie sprawę, co to jest front wschodni. Potrzebują tych więźniów, potrzebują tej epidemii i potrzebują udawać, że coś robią, że są potrzebni, aby ich na front wschodni nie wysłano. Oni wiedzą, że wojna się skończyła. I tu jest teraz taka symbioza. Więźniowie potrzebują tego obozu, żeby nie być ewakuowanym i nie iść w marsza śmierci, bo z by nie wytrzymali, a SS-mani potrzebują obozu i więźniów, żeby ich nie wysłali na sieczkę na Rosjan. I ci ludzie, Emil Vogel i Arnold Mostowicz, trafiają tutaj. Barak, w którym są chorzy na tyfus, zostaje całkowicie odizolowany od reszty obozu. Tam SS-man nie wchodzi. Oni wchodzą i zaczynają walczyć z epidemią. Walczyć to szumne słowo. Generalnie po prostu codziennie podają trupy i liczbę i przerzucają te ciała przez właśnie ogrodzenie, a SS-man zapisuje, aby się zgadzała ta liczba i również podaje im te racje głodowe, żywnościowe dla tych, którzy są tam na stanie. Emil Vogel i Mostowicz przez przypadek wpadają na pewien plan. On jest okropny, ale pozwala im przeżyć.
Jakbyście tu byli w takim piekle, wszystkie drogi, które prowadzą do przeżycia, są jak najbardziej w ten sposób akceptowane. Oprócz takich, które powodują, że ktoś inny umiera, ale tak nie było. Chowają trup, a za trupa dostają jego jedzenie. Kiedy ten trup zaczyna się już psuć, wtedy wydają go Niemcom. Więc przez 5, 4 dni, a czasami 6 można dodatkowo coś zjeść i przetrwać. Temu, który zmarł, już nie pomogą, ale sobie mogą i pomogli i dzięki temu, to co ja dzisiaj mówię, wy możecie słyszeć. Tak dokładnie wyglądało to małe piekło. W marcu 1945 roku, kiedy kwarantanna, a więc odizolowanie baraku chorych na tyfus, dezynfekcja pomieszczeń i właśnie służba Vogla i Mostowicza doprowadziła do wygaszenia epidemii tyfusu, obiegła obóz jakaś niesamowita wieść. Otóż obóz wizytują wysoce rangą oficerowie SS, którym przewodniczy, i tutaj naprawdę mroczna pikanteria, Józef Mengele, anioł śmierci z Auschwitz. To koszmar wszystkich więźniów. Przyjeżdża w fartuchu białym, mundur SS wystaje, jest dżentelmenem, pedantem, grzecznie pyta, jak wygląda epidemia, co się działo, musi sprawdzić. To jakiś odlot, myślą sobie wszyscy, jakiś obłęd. Jest marzec 45 rok, a oni zachowują się tak, jakby w ogóle wszystko w Rzeszy funkcjonowało idealnie. Za chwilę wszystko padnie. Rosjanie nacierają. Oni oczywiście idą, sprawdzają, pytają. Emil Vogel jest przewodnikiem, opowiada, a oczywiście wydają zalecenia i nagle z otwartej szafy przez Mengele wypada trup już w mocnym stanie rozkładu. Mengele skoczył jak oparzony. Sięgnął po pistolet. Chciał strzelać. Drugi SS-man złapał go za rękę, że to tylko trup. Mengele zapytał, czyja to jest sprawka. Vogel odpowiedział, że być może drugi lekarz, który w tej chwili już jest chory na tyfus i umiera, bo wszy weszły pod pasiak, ugryzły i przeniosły chorobę, być może jego. Kazał otworzyć. Zobaczył Mostowicza, który leży wpółprzytomny. Machnął ręką, powiedział, niech zdycha ten gnojek. I odszedł. Mengele wydał dyspozycję komendantowi obozu na dalsze tematy.
Wszyscy się zastanawiali, jak to możliwe, że taki człowiek wizytuje jakiś mały podobóz na Dolnym Śląsku, w którym wybuchła epidemia tyfusu. Ale dla wszystkich ta epidemia była potrzebna, żeby nie iść na front. Wszyscy grali już w orkiestrze pozorów i tylko i wyłącznie pozorów. Kiedy jeszcze Emil Vogel i Mostowicz pracowali przy torach, przy rozładunku zmrożonych brył węgla, Mostowicz wspominał: mieliśmy majstra, nazywał się Miller. On darł tą niemiecką swoją mordę, ale nie bił, nie znęcał się. Budził on pewną sympatię jako, powiedzmy, dobry Niemiec, mimo że należał do NSDAP, bo w klapie nosił odznakę ze swastyką. Nawet raz przyprowadził swoją żonę i dziecko i pokazywał mnie i Vogla, jakbyśmy byli jakimiś okazami, wyjątkowymi zwierzętami w tym właśnie obłąkanym niemieckim zoo. Kiedyś Mostowicz lekko odpoczywał przy łopacie. Był piękny dzień. Świeciło słońce, a słońcu mieniły się góry, Karkonosze. Podszedł do niego Miller, lekko rozdrażniony. Zapytał się, jak? Piękny dzień. Tak, piękny, odpowiedział Miller. I dodał, ale ludzie źli, ludzie podli. I uderzył Mostowicza z całej siły pięścią w twarz. Zaczął go okładać następnymi ciosami. Mostowicz się przewrócił, zaczął go kopać. Mostowicz wiedział, że musi się rolować. Niemcy lubili skakać na żołądek, lubili skakać na buciorami, na żebra, łamało, dusili ludzi. Był bity potwornie i w pewnym momencie rozjuszony przestał, zostawił go. Ledwo się podnosi. Podbiegł do niego Emil. Mówi, miałeś szczęście, ale dzięki temu wiemy. Co wiecie? Później ci powiem. Więźniowie łaknęli informacji, co dzieje się na froncie, ale nie mieli akurat skąd. Nic w tym czasie nie wychodziło. Nawet ci, co sprzątali właśnie baraki tutaj SS-owskie i czasami szczępki gazet wynosili, nie było nic. I nagle mówi do niego Emil, udało się, wiemy, wiemy. Co się udało? Że ruszyła ofensywa styczniowa. On dostał szału, ktoś go o to zapytał i na tobie się wyładował. Nawet nie wiedziałem, mówi Emil. Arnold, nawet nie wiedziałem, że Miller to będzie taki dobry barometr, który nam to potwierdził. I potwierdził.
Rok 1967. Władza ludowa stawia pomnik męczeństwa tych ludzi. Dlatego jest tam ten napis, że faszyzmowi. Powinno być terrorowi niemieckiemu. Jakiemu faszyzmowi? Ale to 67 rok, czas komunizmu, taka była narracja. Być może ktoś to kiedyś zmieni, to byłoby super. Ale w Komisji Badań Zbrodni Hitlerowskich w Okręgowej jest protokół z przesłuchania świadka. Świadek mówi, przyjechałem tutaj w 1946 roku. Zakwaterowano mnie w baraku, w mieszkaniu na ulicy Wodnej. Okazało się, że mieszka jeszcze tam pewien Niemiec, który ma komórkę i nie pozwala do niej nikomu wchodzić. Myśmy nie chcieli go tam maltretować, bo wiedziałem, że za chwilę go stąd wysiedlą. I wysiedlili po 2 miesiącach. My z sąsiadem do tej komórki weszliśmy. Popryciać, bo na pewno miał tam ukryte jakieś mienie. Komórka była pełna słomy i siana. Roztrzepaliśmy to wszystko i były paczki związane sznurem. Takie kwadraty, 20 na 30 centymetrów. Powiązane, bardzo dużo paczek. To była skóra ludzka. Widziałem sutki, pępki, skórę z nóg, skórę z pleców. Zameldowaliśmy na milicji. Milicja mówi, co my z tym zrobimy? Wiecie co? Weźcie to wszystko, wywieźcie i gdzieś zakopcie, bo jak to zacznie się rozkładać, to dopiero będzie. To my to na wózkach i zaczęliśmy zakopywać. Część w ogóle wrzuciliśmy do rzeki, a jeszcze część do pustej studni. Potem się to zasypało, wyrównało, zawaliło śmieciami. No i tak to się tego wszystkiego pozbyliśmy. Arnold Mostowicz przeżył II wojnę światową i przez całe swoje życie dawał świadectwo wszystkiemu tego, czego doświadczył w czasie wojny z rąk niemieckich. Jest też autorem słynnego zdania, które brzmi: naród można zamordować za pomocą kuli, pałki czy gazu, ale można też go zabić poprzez niepamięć o tym, co się wydarzyło. Bardzo dziękuję, że jesteście z nami. Dziękuję, że nas wspieracie. Pozdrawiamy Tadeusza Szymańskiego, całą ekipą History Story i trzymamy kciuki, aby jego pasja w odkrywaniu historii nigdy nie przeminęła. Do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie 20. Pamiętajcie, pod każdym naszym odcinkiem znajduje się przycisk Wesprzyj, wybieracie odpowiedni próg wsparcia i wspieracie nasz kanał. Jednym z takich progów są właśnie osobiste pozdrowienia w odcinku History Story. Do zobaczenia.